No to witamy Tukaki. Tukaka przejmuj.
Jaki kolega, słuchaj. No dobra, ale tak jak e, tutaj koleżanka na, nasza tu powiedziała, e, wszystkie tukaki, e, będzie to e, seria jak koksimy w Bedwarsach, ale pewnie też będziemy przegrywać, rozumiem.
Dokładnie.
A poza tym ja nie zadam serca tej, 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 tej rogatej kobiety.
<laughs> Dzięki.
Bo, bo masz rogi na tym skinie. No a co miałem powiedzieć? No kurde, piwa to nie masz.
Dobra, to już wiecie, co będziemy robić i bierzemy się za granie.
Są wolne generatory.
Kurczę, wolne generatory są.
Właśnie. Ja, ja ogólnie tutaj jestem e, osobą, która zbiera diamenty, emeraldy, a tam, a tam gameplay to będziecie mieli tej, tej od e, panny, panny Aku, a, a, Yuki, Ju, Ju, to kurde powiedzieć.
<laughs> Tukaki chyba chciałaś powiedzieć.
Dobra, to tu kaka, no dobra, okej. No i no będziecie tutaj wszystko z, z jej strony tego widzieć.
Dokładnie.
Więc e,
Ze strony drugiej tukaki to będziecie mieć czasem. Ale też będzie.
za, za trzy miesiące, ale pra, za prawie trzy miesiące sprawdzić, czy nie idzie na, nie biegnie typ, bo widziałem, jak budował. No biegnie, stary.
Biegnie. Dasz sobie radę z nim?
Rzucił mnie.
O kurde. Nie!
No, wiem, koksimy, koksimy i znów taka, taka, tu kaka.
Tukaka.
No,
Ojejku. Dobra, słuchajcie, on jest w ogóle sam w teamie, czerwoni go rozwalą.
przepraszam. Dobra, czerwony, czerwoni, klepci. Siema czerwony. O kurde, ale czerwony.
<laughs> Dobrze jest.
Dobra.
Nie ma co.
Ogólnie nie będziemy wychodzić, my spróbujemy ich rozgromić.
Dokładnie.
Ale proszę tutaj mieć na uwadze, że tukaki nie będą takie teraz silne, będziemy musieli bardziej kampić i w ogóle.
No dokładnie.
Ale spróbujemy wytrwać do końca. Tylko trzeba tutaj to... Musimy bezpiecznie razem chodzić, bo...
Ale to w ogóle kiepska mapa, więc może być.
Co?
Możemy na kolejną przejść zaraz.
Nie, nie, nie. Żeby nie było, że jesteśmy słabi, to trzeba to... Dobra, e, mam diamenty i idę kupić e, haste'a.
Dobra. Ja tutaj M zbieram.
E, Dobra. Co będziemy tak chcieli?
Ogółem też zapraszamy na Twitcha. Nazwa taka sama, link w opisie macie.
Tak, tak. Tak. E, więc tak,
Yy, I no, live'y codziennie prawie. Z różnych gier, nie tylko z Minecrafta.
no
<laughs>
tak. Jak będziecie chcieli, Minecraft też może być, ale to, to już musicie napisać w komentarzu.
Oczywiście.
Ja pragnę Minecrafta, bo jesteście pro w Minecrafcie, to ja wtedy podziękuję wam osobiście w komentarzu.
Dokładnie.
Napiszę, no chłop ma rację. No ale no to tucaca tutaj odwala robotę, bo tucaca, no jak widzicie na gameplayu to będzie zaraz rozwalać i klepać. Ja tutaj gram rolę supportera,
Żaden supporter.
ale też
Kurczę, najlepszy gracz.
no widzicie jak tutaj twierdzi tutaj e, tucaca.
Mam dziewięć emeraldów.
Ja, ma, ja zbieram diaksy na ser.
Trzeba do szarych pójść. Bo u nas jest tam biały.
Biali próbowali się do nas zbudować.
No.
Biały jest w naszej bazie jakby co.
No właśnie o tym mówiłam przed chwilą.
Aha, dobra, to przepraszam, już no.
Także...
Ja tutaj jakoś się schowam, żeby nas nie... O, biali nie mają łóżka. No widzicie, co tutaj się dzieje.
No i super.
Tutaj cały, cały czas akcja się dzieje. O, biały biegnie na środek. A, dobra. Z- zignorował mnie, poszedł w, w stronę emeraldów, dobra.
No i super.
Przynajmniej przetrwałem e, te, o! Stoi! Czekaj, kupuję Sharpnessa. Tucaca niech uważa tam, bo ja nie chcę, żeby Kaka is dead.
Uciekł. Idzie na emerald.
Dobrze.
O, tam żółty do nas w ogóle się myślał, że mamy łóżko, Boże. <laughs>
Tucaca! Jaka tucaca stypa? Nie powiem. No i ogólnie yy, rzecz biorąc, chcemy robić tygodniowo ogólnie i w weekend nie będziemy robić, żebyśmy mieli dla takiego powiedzmy dla siebie czas. No ale będziemy rzucać też odcinki.
Dokładnie.
E, tygodniowo, weekendowo, jakoś to się tam e, to. Ale na pewno to będą kilkugodzinne live'y, a nie jakieś kurde godzinne, półgodzinne. Tam nie wiem, trzy godziny, cztery godziny na pewno codziennie.
No dokładnie. Tak, z różnych fajnych gierek.
Więc zapraszam na Twitcha. I ogólnie tam y, za jutro o godzinie osiemnastej trzydzieści za tobą typ biegnie.
Dobra, dzięki.
Żółty.
Yy, no, o kurde.
Lepiej mnie typ. Biegnę do ciebie.
Zrzuci mnie.
Ajej. No jutro koło osiemnastej trzydzieści będzie na YouTubie testowy.
Spróbuję go też wrzucić, frajera.
Yy, testowy live.
E, tak, tak, e, zgadza się. Czy ja zabiłem tego żółtego, to znaczy białego?
No. Chyba tak, jeszcze raz lecimy.
Nie, nie zabiłem go.
Także, no widzicie, no niestety czasami nie wychodzi.
No i
Ale no cóż.
właśnie. No i ogólnie tak jak tutaj tucaca powiedziała, to tak, testowy live będzie o godzinie osiemnastej trzydzieści, bo będziemy prawdopodobnie nagrywać z-, na YouTubie, czasami na Twitchu. Ale jeżeli chcecie nas śledzić na tu i tam, to proszę zasubskrybować, a tam zafollowować.
Dokładnie.
Ale to już wasza sprawa.
Dokładnie.
Ja tylko proszę. No i ogólnie,
Dokładnie. A dzisiaj co? Z dwa odcinki wlecą. Jeden z Minecrafta, a drugi jeszcze tam przemyślimy z czego.
no,
Z Terrarii miał być, o.
no, tylko to ten Terrarii będzie pewnie tak wieczorem, takim bardzo tutaj,
Dokładnie. Wolne bardzo generatory.
bo damska tucaca chce się wyspać, bo ona bardzo.
Dokładnie.
Więc, więc trzeba, no tucaca potrzebuje snu, co ja mam powiedzieć. Więc tak pewnie jak tucaca się wyśpi, jest dopiero się, dziewię-, teraz jak nagrywamy jest dziewiętnasta dwadzieścia sześć w tej minucie, co teraz mówię. Yy, I ała, klocka mi postawiłaś przed twarzą i mnie cofnęła. No i e, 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 przepraszam, że tak się zacinam czasami, a, ale tak czasami mam, jak chcę wymyśleć jakąś inteligentną wypowiedź. E, to czekaj, o czym ja gadałem? <laughs> Dobra, nieważne.
No, że będą live'y i w ogóle i odcinki, tylko że ja będę szła spać.
E, a, dobra, no to ta panna idzie spać.
No.
E, pewnie pośpi tak, ile tak pośpi?
Niedużo.
No, no to właśnie, słyszycie?
Z godzinkę, dwie.
No i buduje się niebieski. W ogóle niebieski tutaj przybył, a to jest baza. Typ stawia mi klocki na mordę i mnie zrzucił. No i e,
Dobra. O kurde!
co się stało?
Trap triggered.
To wiem, bo ci mówiłem, że on tutaj wbija. E, typ ma aurę.
O Boże.
Jak on mnie zabił?
Rozwalił już drewno, kurde. <laughs> Boże, jak się zesrałam.
Typ ma aurę, on nie jest w ogóle... Co? Kolejny biegnie. No widzicie, cały czas coś tutaj się dzieje. E, no typ się buduje bardzo... Nie, uwaga T N T, ja bym się przesunął.
Dobra. Stoję na łóżku. Aha, typ zniszczył łóżko, jak na nim stałem, dobra.
Kurde.
Nawet. O, kolega z aurą kolejny. Tamten to w ogóle tak budował dziwa.
O kurde. <laughs> No nie.
A typ mi posta- w ogóle ogarnijcie to. Typ postawił mi klocka przede mną i mnie zabił w tej samej sekundzie. No.
No to niezły typ.
Sorry, że tak, sorry, że tak słabo teraz idzie, ale no. Przed, przed chwilą sąsiedzi nas atakowali. Jaki, jacyś cheaterzy, no widzieliście, no. Na nagraniu zobaczycie, jak typ szybko budował, no to może po prostu my mamy po prostu jakieś problemy ze sobą. Tak jak
No to też jest prawdopodobne <laughs> bardzo.
wolno budujemy, ale no sami ocenicie.
O, uwielbiam tą mapę.
Czemu tucaca tam nie daje tego, gdzie tucaca była i smacznego picia.
Już stałam.
No i ogólnie e, później wleci odcinek z Terrarii. Ogólnie nie chcemy robić tak jakby nowego świata, bo już mamy budowle wybudowane, ale niczego nie ma takiego.
Tak, dokładnie. Z Terrarii odcinek może jeszcze uda nam się nagrać z samochodzików albo ze Star Warsów przykładowo. Też by fajnie było.
No ale ogólnie jak będziemy grać w Terrarię, to nawet nie Eye of Cthulhu, nie, nikogo. Po prostu tak.
Ej, zielony się do nas buduje. Górą.
Zielony. Aha, tu. To przy... Czemu mnie zostawiasz? Tucaca.
Przepraszam.
Wróć do mnie. Tucaca, on nadchodzi. I mnie klepie.
Zapomniałam siekiery kupić.
Tucaca, zniszczył mnie frajer. Nie!
Nie.
No widzicie, ta tucaca mnie zostawia. Typ się obudowywuje, Boże. Aha, nie zniszczył nam. No widzicie, miałem farta, a tamta, no, to ta panna od razu, kurde, biega, kurde, taka nadpobudliwa jest trochę tucaca. Tucaca chce zabijać, a no tucaca...
No cóż, to kaka na rampage'u. Właśnie, odcinek z Lola, to by było coś.
Boże. No, no powiem wam tak. Okej. Trzeba zniszczyć ten most na górze, ja się boję, że tyle biją się, dobra, ja...
No, zgadzam się.
Typ znów mi klocka przed mordą postawił, mnie to denerwuje.
Kurczę, nie stać mnie.
Oni stawiają klocki przed twarzami, no kurde. Ogarnijcie to. Normalny, macie normalny dzień, jest godzina i idziecie sobie przez most w Minecrafcie. I ktoś wam stawia kloca na twarz. W sensie podejrzewam oczywiście kropkę z Minecrafta, żeby nie było tutaj żadnych e, tych.
Żadnych skojarzeń, no tak.
Nie chcę, żeby... Nie chcę tutaj obrzydzić naszych e, widzów, których jeszcze nie mamy, ale będzie. E, Ja pójdę kupić e, trapa. I ogólnie rzecz biorąc, na razie jak widzicie...
O kurczę, pomocy.
Dobra, już biegnę. Gdzie jesteś?
Zrzucił mnie.
A, w... A, a, okej. Biegnie ten typ, kurde, co w... Typie, czy ty znasz umiar? Zo... No. Tucaca znów biegnie. Ten typ mnie zabije i tucaca zobaczy. Nie będziemy mieli łóżka. O nie, on ma T N T na stół. Zeskoczył na mnie.
Ja zniszczyłam zielonym.
Zabiłem go.
Ja zabijam tamtego.
No to epicko. No widzicie, mi się udało na farcie.
Super.
Stres był niesamowity.
Nie, nie.
Nie, dobra, nie był niesamowity. Ja biegnę po emeraldy, bo ogólnie nas opóźnili, bo zawsze mam taką strategię, że e, od razu po, po, po diamentach, o, niebie, aqua. Aqua już tam biegnie. E, od razu idziemy na emeraldy, ponieważ po dwa, a po za osiem można kupić, bo ogólnie są cztery generacje i maksymalnie mogą się pojawić po dwa.
Tak.
I, o, niebieski buduje się do zielonych. No i rzecz biorąc, e, jeżeli zdobędziemy osiem emeraldów, to o, są teraz po dwa. E, to możemy kupić obsydian. I to na początku gry jest bardzo e, dobry problem.
Dokładnie, bo nikt nam nie jest w stanie, nikt się nie spodziewa też, że będziemy mieć obsydian tak szybko w gierce.
Nikt tutaj nie będzie... Właśnie. Dobra, ja już mam osiem emeraldów. Jakby co będę wracać, boję się, że ten, który się
To super, bo tu niebieski biegnie do nas.
zabijesz go.
Tak, tak, z- zrzuciłam go. Biegaj szybko.
To wspaniale. No i co wam mogę powiedzieć? No,
Goni cię, Aqua. Już nie.
zabijesz go?
Tak, będę tu stać.
Dobra, chodź, mam emeraldy wsadzam ci do skrzyni i...
Dobra. Uważaj, niebieski jest u zielonych.
Dobra.
Trzeba się skupić teraz.
Do aqua wbił szary. Zniszczy im łóżko.
Dobra, super. Pięknie.
No i tak to się toczy. Teraz będziemy mieli obsydian. I co wam mogę powiedzieć? No, ta tucaca, która wam nagrywa. Ja też będę wam nagrywać. Pewnie będziemy robić tak, że... Ale to zależy. Bo możemy też zrobić tak, że na przykład... Uwaga, idzie typ. Wbił się.
Dobra, to na spokojnie.
Yy, będziemy, możemy zrobić tak, że raz yy, tucaca będzie na przykład nagrywać Terrarię, ja raz z mojej, yy, drugi na przykład odcinek ja, yy, z mojej perspektywy.
No, dokładnie.
Napiszcie to w komentarzu, jak chcecie. Pewnie i tak nikt nie napisze, ponieważ
Ponieważ nikt tego nie obejrzy.
No.
Ale bądźmy dobrej myśli. Yy...
Tak, no wiadomo. Też nie możemy od razu oczekiwać rezultatów.
No właśnie. Ogólnie dzisiaj robiliśmy tak jakby... To był drugi dzień streama ogólnie.
Tak, dokładnie.
I, i ogólnie zamierzamy wbić sto followersów w miesiąc. Wiemy, że to jest dosyć jak na początki, ale mamy nadzieję, że wspomożecie nas w tym trudnym wyzwaniu. Niebies-, niebieskich się na... Ja mam drewniany miecz, by bić jakiś przynajmniej kam-, kamienny.
Też właśnie drewnianym latałam i...
Wbija się niebieski. Weź chłopie wypad. Rzuciłem go.
Super, drugi. Trzeba ich rozwalić. Zrzucił mnie. Kurczę.
Co za niemiła tucaca z nim.
Ja szybciutko do nich polecę.
Dobra. Ja kupię sobie e, wełnę i...
Dobra, trzeba by na emeraldy też pójść potem.
Dobrze, za chwilę to zrobię, tylko...
Kurczę, ale z daleka mnie uderzył. Spadłam.
Hmm. No ale cieszcie się, bo ogólnie tutaj ta tucaca na tym kanale e, dominować, ponieważ tucaca i na live'ach, bo ja w ogóle live nie mogę nagrywać, bo mam słabe łącze.
Tak.
Nawet jak będę mieć kompa, to, to nie będę mógł. O, typ wyszedł z tego, e, go zabiłaś.
O, faktycznie.
Więc mam słabe łącze. Więc co jedynie to mogę wam robić odcinki z jakichś gier, jakby takich lepszych oczywiście, gdy e, będę mieć tego lepszego kompa. Tucaca ma R T X-a trzy tysiące siedemdziesiąt, a mój komputer, posłuchajcie, no M X sto pięćdziesiąt, wiem, każdy to, słuchajcie,
Dobra, tu kaka... O nie! cztery H P zostało, dobra, już się skup na grze może.
ale ja tutaj chciałem roz-,
Ja rozwaliłam niebieskich.
no, to wspaniale.
I tylko mu zostało mu tam...
O, ktoś tam strzela fireballami we mnie, mam cztery M.
cztery H P zostało niebieskiemu, pewnie już się uleczył, tak, ale lecę po niego szybko.
Kto to rzucał ten i fireball?
Nie wiem, kurwa, we, we mnie rzucili.
Ajajaj. O! O, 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 mamy Sharpnessa, więc będzie wspaniale. Prawie do, do przepaści spadłem, chciałem już powiedzieć, kur-, o kurcaki.
A kurczę.
I rzecz biorąc, jakoś to idzie. Szary wbija nam się na rejon.
Ja tutaj niebieskiego.
E, sa-,
Kurczę, pomożesz mi z tym niebieskim?
e, nie mogę, szary nam się wbił do ba-, co nam...
Drugie T N T typie chcesz? Weź, on ma jakiś skin kupy w ogóle. Nie mam drewna jakby co. Nie widzę, gdzie on poszedł.
Dobra, niebieski leci do, do nas chyba.
Dobra.
A już go zrzuciłam.
Dobra, zabiję go.
Także... Dobra.
Wiesz co, ja wejdę na górę, żeby to... O, ty poszedł po kilo w ten szary.
Dobra.
A ja wolę zniszczyć ten most, żeby wiesz... Nie było, że...
Tak, tak. Chwilę, co ja tu mogę kupić? Trapa zakupię. Lepszego. Dobra.
Nie mieliśmy jeszcze... Nie, bo nie mieliśmy trapa. Więc kupiłeś chyba normalnego na razie.
Nie, nie, bo za dwa kupiłam.
Ja.
Tak, wydaję trzy emeraldy ogółem.
A, to... No to za chwilę pójdę.
E, który to do nas próbował wejść?
Szary.
Okej. A bo tylko my i szarzy jesteśmy, dobra. Nie zwróciłam nawet na to uwagi, kurczę. A gdzie są szarzy? A już widzę, gdzie są szarzy.
Zobaczycie protukakę w, w akcji za chwilę. Prawda?
Tak, tak.
Właśnie, widzicie. Dobra, ja tutaj to...
Na niewidce i na speedzie lecę do nich. Kurczę, prawie spadłam. Ajajaj, mają tego trapa minerowego.
Ojej.
Spowolnione kopanie mocno, kurczę. Trzeba po M szybciutko. Trzeba koniecznie po M.
Dobra, to pobiegnę. Nie, spadłem! Ale tu kaka. Dobra, e, to ja biegnę po te emeraldy, gdy się zrespię, kupić sobie e, wełnę i miecz lepszy.
Dobra.
Dobra, tu kaka może obudować. Zniszczył tamten typ.
Nie, no bo jak i tak T N T nam dadzą, to już i tak pójdzie.
Dobra. Czekaj, jeszcze diamenty wykorzystam. Chcesz lepszego prota, czy e, lepszy... A nie, mamy już haste'a. Ale nie, dobra, to kupię to. Dobra, to ja biegnę... A, to ty pobiegniesz na środek, czy...
Ja do tych typów chcę się przejść jeszcze, zobaczyć, co oni tam robią.
Typ na niewidce wbija się.
Dobra, dasz radę z nim?
Właśnie typ. Użył koksa. Dobra, zrobiłem go.
A to są zwykłe jabłuszka, to nie są koksy.
Pomyliło mi się.
Idę kupić y, tego. Bo
Ajajaj, dwóch mnie klepie. Sklepali mnie.
hmm,
Potrzebowałabym trzy emeraldy.
no to za chwilę pójdę, tylko chcę trapa tego kupić.
A bo ty jeszcze nie byłeś, a to ja bym poszła, to trzeba było mówić.
No dobrze. Ja byłem w bazie, bo typ wbił na niewidce do nas.
To ja wtedy polecę po te emeraldy, jak ty na razie nie ten.
Nie, ja już poszedłem. Zostań w bazie, proszę.
To szybciutko leć.
Ja już jestem, tylko jak tutaj pojawi się jakiś...
Trzeba ich rozwalić, zanim obsydian będą mieć, kurczę.
Dobra, posłuchaj, mam... Y, są w generatorach po dwa.
No to super.
O nie, zawodnik wbił na rejon.
Dobra, to lecę.
O, e, jak klepie typ mnie. Zabił mnie. Ma cztery emeraldy moje.
Ajajaj. Ucieka przede mną.
No nie.
O, ja drugi na niewidce, no.
Co? Nie widzę go. Widzę tylko jego kroki. Klepie mnie. O. E, zabił mnie. I, i z pięciu... Nie, przegramy to.
Spokojnie, ja im też rozwalę, bo tamten biegał na środku.
Dobra, klepie go. Typ ma y, tego jumpa. Dobra, zrzucił mnie.
Dobra, nie mają. To ja spadam w dół.
Dobra, ale ja się nie zrespię na czas, zniszczą nas.
O! Jezu, ja spadłam! W sensie specjalnie, żeby wrócić i akurat zniszczyli.
Chodź, ty szmato. T N T mi...
Boże, przepraszam.
Nie. Bez komentarza. Co się stało? Nie, ja z...
No to dobra, to wychodzimy w takim razie. Było ponad dwadzieścia minut odcinka.
To żegnamy kaki.
Także
Przepraszam, że zwaliłem.
<laughs> żegnamy. Nie, nie, dobrze było. I
Było słabo.
także no.
To do następnego.
Żegnamy i do następnego. W takim razie.